Witam serdecznie, tutaj Extremum Game, kontynuujemy grę Cities Skylines. Dzisiaj zajmiemy się budową sklepów, żeby zwiększyć zapotrzebowanie na tereny mieszkalne. Spróbuję coś wykombinować z autostradą. Już się stworzyło, a jak się stworzyło, to nie ma co kombinować dalej. Dobra, stworzyliśmy autostradę, która jest jeszcze w budowie. No i następna rzecz. No i dobra. Brzydkie, bo brzydkie, ale jakieś tam funkcje ma. No i okej, i teraz ścieżki. Tej wody widzę brakuje. Ale trudno się mówi, żyje się dalej. Zaraz tą wodę dodamy. Okej, dalej ścieżki. A, bo dobra, te ścieżki niby są już porobione. Chyba że tutaj jeszcze porobię jakieś ścieżki. Tutaj widzę już korek znowu się tworzy, ale to mnie nie interesuje. I okej, jest już stworzony następny. Można budować sklepy. No i sklepy będą się od razu tworzyć tutaj. Tutaj nam się kończy miejsce do zagospodarowania jakiegoś, ale tutaj widzę też lasy są, także też jakieś tereny produkcyjne pójdą zaraz w ruch. Tylko te tory przeszkadzają. Przez te tory będziemy musieli próbować coś tutaj stworzyć dodatkowego. Tereny przemysłowe. Tutaj jeszcze chciałem jakieś takie mniejsze osiedle wybudować, ale nie wiem, czy co mi to, czy coś mi z tego wyjdzie. Tutaj jeszcze mam jakieś rondo, które mógłbym połączyć w jakiś sposób. Tylko nie wiem, czy autostradę użyję do tego. Może tutaj poprowadzę tą autostradę kolejną. I tutaj tereny leśne znowu wybuduję, tak jak tutaj stworzyłem. Tutaj dalej tereny leśne, także można to w ogóle dobudować. Już w tym momencie nawet, tylko energia elektryczna, czy nam spada. No tutaj są takie przeskoki przez tą elektrownię wodną. Teraz jest deszcz, jeszcze bardziej jest jakby ruchliwe. Ale za niedługo będę mógł już wybudować. O, już się budują tutaj mieszkańcy i bardzo dobrze. Proszę bardzo. Powoli się rozwijają. Wprowadzają się. No tereny przemysłowe. Tereny przemysłowe, ale to myślę, że w następnym odcinku, a w tym, w tym już odcinku z wami się będę żegnał, także trzymajcie się ciepło, cześć. Patrzcie, to wygląda jak delfinek.
Jeśli spodobał Ci się ten film, daj łapkę w górę. A jeśli podoba Ci się kanał, nie zapomnij go zasubskrybować.